Hej, hej, witajcie, mam nadzieję, że u Was jest nieco lepsza pogoda niż u mnie. Ja przez kilka dni w ogóle nawet nie mogłam nagrać Wam niczego, bo tak, a to nie było internetu przez cały dzień, a to znowu jak był, to był tak przerwany, że co chciałam przypuścić odcinek, to gdzieś mi zanikał, nie wiem, pokazało, że jest, a go po prostu nie ma. <laughs> Mówię, magia, ale mówię, dobra, przeczekam. Dzisiaj też okropnie wieje, ale może jakoś trochę mniej, więc mówię, może w końcu coś mi się uda dla Was nagrać. A ta książeczka miała premierę całkiem niedawno, bo 15 lutego. Ja ją przeczytałam jakoś 2 dni po premierze. No mówię, recenzja jest trochę z opóźnieniem, no ale takie są warunki pogodowe. No 3 dni wszystko jest u mnie do tyłu. Książeczka jest wydawnictwa Zysk i S-ka. Jest to Usłysz mnie pani Anny Olszewskiej. I słuchajcie, powiem Wam, że czytać tę książkę to było, jakby ktoś uchylił mi rąbkę nieba, nucąc przy tym takie anielskie piosenki. Naprawdę, taka prawdziwa poezja życia, słów i gestów. Tutaj w tej książce muzyka jest po prostu wszędzie. W umyśle bohaterów, wypowiadanych przez nich słowach i w uczuciach, które galopują no tylko dla nich w znanym rytmie. Wiecie, oni wyróżniają się z tłumów i wiedzą o tym, ale tutaj powiem Wam, że inni poznają bardziej wygląd zewnętrzny, a to właśnie my będziemy widzieć i czytać o tym, co w ich serduszku gra. I słuchajcie, mam dla Was taki fajny cytat. To wypowiada jeden z bohaterów, to była jego taka praca domowa, miał nauczycielce przeczytać. To jest taki skrawek, który no fajnie po prostu określa całą tą książkę. U Murakamiego muzykę słychać w szumie wiatru, skrobaniu ptasich pazurów o metalowy dach akademika, brzęku kostek lodu zanurzonych w porcji whisky, czy odgłosie pióra zbyt mocno przyciśniętego do kartki papieru. No słuchajcie, jak on tam zaczął czytać, to ja się po prostu nad tym rozpływałam. Oczywiście nie trwało to długo, no bo klasa jak to klasa, równie w życiu bywa. Lubią różne zaczepki, przez to nie doczytał do końca, ale naprawdę no, cała książka jest taką piękną poezją. Zresztą powiedzcie sami, no ja nie wiem, no czy tak wiele książek w ogóle jest napisane w ten sposób, że możecie czuć tą poezję naprawdę, te całe takie skrawki, to wszystko, no albo to pióro zbyt mocno przyciśnięte do kartki papieru. No to jest po prostu coś cudownego, na co no, <laughs> można się przyznać, że jeszcze w żadnej książce o tym nie czytałam, żeby ktoś w ten sposób takie rzeczy w ogóle postrzegał. Powiem Wam, że no, czytać ją to była prawdziwa przyjemność. Ja praktycznie przez cały tekst się do siebie uśmiechałam. I nieważne, czy to były chwile przyjemne, czy nieprzyjemne, jakie ich spotykały, no ona cała była jedną wielką tutaj poezją. Wiecie, tutaj jest takich dwóch bohaterów, chłopiec i dziewczyna, i oni oboje posiadają coś, co właśnie bardzo ich wyróżnia na tle innych osób.
Może jest też ta dusza, która chwilami wręcz wyła niczym wilk na progu skały nad przepaścią, bo my czytamy to wszystko z ich perspektywy, więc dosadnie wiemy, co myślą, co robią, co by chcieli, a czego im po prostu nie wolno. Naprawdę, czuć tutaj wszystko całą sobą. Dreszcze przenikały mnie do samego końca książki. Nie ujdzie tutaj niczyjej uwadze również wzruszenie. Zresztą w ogóle sami możecie ocenić, jeżeli do tej książki dojdziecie, dobrniecie, czy będziecie mogli ją nawet kupić, ewentualnie wypożyczyć z biblioteki. I tak, wyobraźcie sobie, że w waszym życiu właśnie doszło do strasznej tragedii, gdzie straciliście słuch. I tutaj, no, chcielibyście pamiętać cokolwiek, jakiś tam szum fal, swój uśmiech, swój śmiech, głos mamy, szept jakiś tam na ucho. A w zamian za to słyszycie jedynie dźwięk, który sprawił, że stał się jedynym, który pamiętacie. Czyli ta totalna cisza przed burzą, kiedy stało się to, co najgorsze. Może od razu, nie wiem, przygotujcie sobie chusteczki, kiedy zaczniecie ją czytać, bo to naprawdę przepiękna książka. Jak mówię, pisana z perspektywy bohaterów naprzemiennie, także wiemy, co czują, wiemy, co robią. Wewnątrz też znajdziecie tutaj skrawki listów, które, wiecie co, poprzez spalanie zostaną wysyłane jako wiadomości do nieba, do kogoś, kogo tutaj już z nimi nie ma. One też będą piękne, pełne wzruszenia. Naprawdę, no, koło tej książki po prostu nie da się przejść obojętnie. Ona ma same najwyższe noty i nie da się to ocenić jej po prostu inaczej. Usłysz mnie. Bardzo, bardzo ją Wam polecam. Jeżeli chcecie się wzruszyć, poczuć muzykę całą sobą, poczuć wzruszenie, poczuć, że książka nie tyle Was wciąga, co Wy stajecie się całą ją częścią, to bardzo, bardzo Wam ją polecam. Dla mnie mega, mega pozycja. Zasługuje naprawdę na cały 1000 z 10. Bomba. Bardzo, bardzo ją Wam polecam. I mam nadzieję, że ten filmik się dzisiaj prześle. <laughs> Bo jak mówię, z internetem jest różnie, ale no bardzo bym chciała, żebyście jak najszybciej po prostu o niej się dowiedzieli i mogli ją również posiąść we własne ręce. A tymczasem się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!